Witajcie w kolejnej recenzji, nieco z ukrycia. Mówię z ukrycia, bo jestem w takiej swojej mini stolarni. Niestety pogoda na dworzu dalej się nie poprawiła od kilku dni, masakrycznie wieje, więc stwierdziłem, że nie będę nagrywać na zewnątrz, gdzie będziecie bardziej słyszeli szum wiatru niż to, co chcę do Was powiedzieć i dzisiaj Wam pokazać. A konkretnie chciałem Wam pokazać coś od Parkside'a, a konkretnie jest to sekator akumulatorowy, który jest dosyć słusznych rozmiarów, to co już widzicie, ale czy te słuszne rozmiary idą w parze ze słuszną mocą? I to dzisiaj w tej recenzji Wam chętnie zaprezentuję. To zanim o teście praktycznym, pewnie na który będziecie czekali, to kilka słów o samym urządzeniu. Urządzenie ja kupiłem w cenie około 150 zł na Allegro, natomiast one są ogólnie też dostępne na stronie Lidla. Szczerze mówiąc nie patrzyłem w jakiej cenie, bo akurat na Allegro wydawało mi się, że jest najtaniej. Zresztą ja tam najczęściej kupuję jakieś rzeczy, jest mi po prostu najwygodniej. W cenie około 150 zł otrzymujecie sekator akumulatorowy, otrzymujecie walizeczkę i to jest zawsze fajne, bo często zamawiałem z różnych firm dużo droższe elementy, rzeczy, sprzęty różnego rodzaju i tam przychodziły jakieś takie plastikowe pudełeczka, a tu jest naprawdę fajne pudełeczko z mocnego tworzywa, które nie powinno się połamać podczas jakiegoś przenoszenia po działce, czy gdzieś w jakimś bagażniku, jak będzie to leżało. Więc naprawdę to jest fajne, że Parkside w stosunkowo niskiej cenie, bo tak można też powiedzieć, jeśli chodzi o sekator akumulatorowy, daje tego typu narzędzie. Mamy model PAAS 20-Li B1. Oni mają śmieszne to nazewnictwo, bo jak nie znacie tych numerków, to nie wiecie, jaki to jest model. I to już... Ja generalnie od jakiegoś czasu mam dwa ekosystemy urządzeń. Jeden to jest właśnie Parkside, głównie ten czarny, jak na przykład w krętarkach, którą tutaj możecie zobaczyć. Natomiast drugi mój ekosystem to DeWalt. W przypadku Parkside'u naprawdę uważam, że jeśli chodzi o jakość względem wyceny tych urządzeń, to one stoją naprawdę na dobrym poziomie, chociaż nie wszystkie urządzenia, mogę tak szczerze mówiąc też pochwalić, bo trafiają się, kolokwialnie mówiąc, jakieś buble. Mam tych urządzeń, myślę, że z dobre 10 sztuk do różnego rodzaju, od pilarek, po ukośnice, po jakieś różnego rodzaju diaksy, czy też latarki, chociażby gdzieś tutaj, o, jest latarka. I niektóre urządzenia, jak wam mówię, świetne, niektóre niestety polecić nie mogę. Gdybyście byli w ogóle swoją drogą zainteresowani, które urządzenie z Parkside ja ze swojego doświadczenia wam mogę polecić, to śmiało pytajcie w komentarzach. Jeżeli coś mogę polecić, to chętnie polecę. Wracając, bo trochę odpłynęliśmy, a konkretnie ja, od naszego głównego punktu, czyli sekator akumulatorowy. Model poznaliście. Jeśli chodzi o sam gabaryt, mam tutaj chyba już mam metrówkę. Zaraz wam powiem, jaki to jest Od końca ostrza do podstawy jest 29 cm. Mówię do podstawy z tego względu, że wchodzi tutaj akumulator. Ja akurat mam akumulator chyba tutaj US4, 4 amperogodzinowy, więc on jest stosunkowo większy. Gdybyście używali akumulatora dwójki, bo oczywiście można tutaj podpiąć mniejszy akumulator, on jest prawie o połowę chudszy, więc gabarytowo wyjdzie Wam jakieś dodatkowo 2-3 cm. Ten akumulator ma jakieś 5 cm, myślę, że spokojnie grubości, no 7 nawet. Więc stosunkowo oczywiście wiadomo, on jest cięższy, jest większy, ale w dalszym ciągu, uwierzcie mi, bardzo fajnie się to trzyma. Jeśli chodzi o osoby, które mają stosunkowo średniej lub większe dłonie, moja dłoń nie jest za specjalnie duża, powiedziałbym, że tak no, mieści się w średniej wielkości i uchwyt jako rękojeść wygodnie trzymam. Jestem w stanie zapleść palce, żeby solidnie trzymać. Natomiast jakby to miała robić powiedzmy jakaś kobieta, gdzie ma szczuplejsze, drobne dłonie, to myślę, że mogłaby mieć problem. Jakoś inaczej by musiała może to urządzenie trzymać, więc to też warto mieć pod uwagę, że trzeba mieć no jakiś tam w miarę trochę dłuższy palec albo jakiś taki pewniejszy chwyt, aby to porządnie złapać. Ale jak już trzymamy samo urządzenie, bardzo fajnie ogumowana rękojeść, nie wyślizguje się, poręcznie się trzyma, jest stosunkowo dobrze wyważone. Ten akumulator ciąży do tyłu, natomiast jakbyście wsadzili tu dwójkę, myślę, żeby było jeszcze lepiej wyważone, lepiej pewnie by się to trzymało. Ale wiadomo, no to nie jest jakieś urządzenie, które non-stop tnie, tylko naciskacie, tnie, naciskacie, tnie, więc nie jest to tak bardzo odczuwalne. Plusem natomiast jest to, że możecie spokojnie postawić i stabilnie stoi, więc to jest plus. Poza walizką otrzymujecie klucz imbusowy i taki klucz nakładany na śrubę, która znajduje się w tym miejscu. Jeżeli Wam coś się zakleszczy, jest możliwość poluzowania, wyjęcia noży po to, żeby uwolnić zakleszczony przedmiot. Więc to też jest duży plus, że producent po prostu o tym pomyślał. Jeśli chodzi o samo ostrze, szczerze mówiąc nie wiem, jakie to jest ostrze, czy to jest jakaś hartowana stal, jak bardzo wytrzymała i ile ona jest w stanie znieść. Natomiast jest ostra. To dokładając tutaj palec, czuć, że to jest porządnie naostrzone, ale plus jest też taki, że jeżeli macie ostrzałkę, jesteście w stanie również sami naostrzyć tą krawędź, która zapewni po prostu długą, długą wytrzymałość, jeśli chodzi o te urządzenie. Więc to jest dodatkowy plus. Jeśli chodzi jeszcze o dodatkowe rzeczy, które dostaliśmy, no to standardowo jest również instrukcja obsługi, która nie ma za wiele informacji tak naprawdę. Tutaj jest to stosunkowo proste urządzenie, obsługuje się tylko tak naprawdę jednym przyciskiem i włącznikiem, który znajduje się w tym miejscu. Ten włącznik, ja na początku, jak to urządzenie sobie rozpakowałem kilka dni temu, to zastanawiałem się, jaka to jest kombinacja, żeby to uruchamiać. Nie chciałem się tak szczerze mówiąc też do instrukcji zajrzeć, bo tam to jest opisane. Jak to uruchomić? Oczywiście po włączeniu zasilania, jak to włączycie, naciśniecie, to ono nie działa od razu.
Ono, jak widzicie, nie chce działać. Natomiast tu jest taka naklejeczka, że trzeba nacisnąć dwa razy, a w instrukcji jest napisane, że trzeba nacisnąć przycisk spustu dwa razy w ciągu 0,8 sekundy, czyli dwa razy w przeciągu niecałej sekundy. Raz, dwa. Urządzenie zapaliło się na pomarańczowo i działa. No i jeśli chodzi o samo działanie, to co mi się podoba, naciskając ten przycisk, to urządzenie tutaj praktycznie w ogóle nie pracuje. Nie czujecie tego, żeby wam jakoś z ręki chciało wyrywać cokolwiek, nic. Czuć natomiast ten cały mechanizm, który tutaj fajnie działa. I jak zwrócicie uwagę, naciskając spust, widzicie, ja go trzymam, puszczam i ostrze odbija. W niektórych urządzeniach, z tego co pamiętam, chyba Gardeny i chyba DeWalta, jest tak, że jak się naciśnie ten przycisk, to on działa zero-jedynkowo. Dochodzi do końca i dopiero odbija. A tutaj macie realny wpływ na to, czy chcecie dociąć, czy nie chcecie. Trzymając przycisk po prostu tak długo jak chcecie, tak on działa. Więc to jest dla mnie lepsze rozwiązanie. A mówię też o DeWalta z tego względu, że myślałem, no jak wam powiedziałem właśnie też na początku tego wywodu, że korzystam z dwóch ekosystemów, i Parkside'a, i DeWalta, to zastanawiałem się nad DeWaltem jako sekatorem z racji tego, że mam tam też baterię do DeWalta już kilka sztuk, ale cena DeWalta jednak pozwoliła mi nieco ochłodzić mój zapał. Tam chyba ich sekator akumulatorowy kosztuje około 500-580 zł. Stwierdziłem, że okej, jednak sobie to daruję. Nie wiem, czy słyszeliście w trakcie mojej wypowiedzi teraz urządzenie pisnęło, zapaliła się ponownie zielona kontrolka. Jak naciśniałem spust, nie działa. To jest taka blokada, czyli jeżeli sekatora nie używacie, to nie ma przypadkiem możliwości naciśnięcia. Nacisnąłem dwa razy w ciągu jednej sekundy i ponownie działa. Więc to też jest fajne, że producent pomyślał o tym, żeby ktoś po prostu niechcący, jak gdzieś leży na ziemi, złapał gdzieś jakoś niefortunnie i nie obciął sobie palca, a łatwo można sobie tym urządzeniem palca odciąć, bo jest według mnie bardzo mocne. Teraz jeśli chodzi jeszcze o słowo wstępu, zanim przejdziemy do testu praktycznego, bo tak jak powiedziałem, pogoda za oknem jest masakryczna, masakrycznie wieje, więc ja wam oczywiście przebitki nagram, żebyście widzieli na żywo, jak się tnie różnego rodzaju gałęzie, ale przyniosłem również gałązki takie tutaj do środka, żeby można zobaczyć. Jeśli chodzi jeszcze o opakowanie, tutaj możemy znaleźć dodatkowe informacje, mianowicie takie dwie w zasadzie ważne, że maksymalna grubość cięcia miękkiego drewna to 28 mm, maksymalna grubość cięcia twardego drewna 15 mm. Nie wiem, czy producent mierzył jakby maksymalną możliwość tego urządzenia. Mam tu konkretnie na myśli to, że jeżeli weźmiemy twarde drewno, trochę grubsze i na kilka razy naciśniemy, to nie potnie, to czy to zaliczył, czy nie zaliczył? Czy chodzi bardziej o to, że naciskamy raz i ma pociąć za pierwszym razem. Więc to tutaj nie jest jakby w żaden sposób opisane. Natomiast fajnie, że producent podał taką informację. A jeśli chodzi jeszcze o szerokość tych 28 mm, to Wam powiem, czy tutaj to się mieści w najszerszym, w najwęższym punkcie, czyli od dołu tej podstawy w tym miejscu, mamy jakieś 15 mm. W najszerszym takim punkcie, no realnie, gdzie możemy coś przyciąć, jest to prawie 4 cm.
Tak licząc po przekątnej od tego miejsca do tego, to jest to około 4 cm. Więc całkiem grube przedmioty da radę się tutaj wsadzić. Przygotowałem taki trochę przekrój od takich gałązek, typowych gałązek, gdzie gdzieś tam przy jakichś krzaczkach trzeba podcinać co roku sobie, czy tam na koniec sezonu, typu krzaczki owocowe, maliny, borówki, jeżyny, czy też coraz grubsze, coraz grubsze, po gałązkę z dębu i gałązkę z brzozy. Ta gałązka z brzozy będzie akurat takim najtwardszym tutaj przeciwnikiem. Ona jest stosunkowo świeża, twarde drewno, więc zobaczymy, na co to urządzenie stać. Dobra, przy tych gałązkach to metrówki nie będę używać, no bo wiem, że się sprawdzi. Używam tego sekatora już kilka dni i problemu z nim nie ma. Ale dla przykładu pokazuję wam, jak to działa. Naciskamy i wycięte. I może wezmę pojedyncze gałązki, żebyście lepiej zobaczyli. Bardzo fajnie, sprawnie wszystko idzie. Tu mam taką mikrogałązkę, a chcę też na niej wam pokazać z tego względu, że niektóre sekatory, jak nie są dobrze naostrzone, one podłamują tą gałązkę i mają problem z obcięciem. O, nie wiem, czy widzieliście. Tutaj też niby doszło do końca, ale nie chciało jej złamać. O, to jest właśnie ten problem z niektórymi sekatorami, że one tych malutkich gałązek nie docinają do samego końca. Więc to jest jakby taki przykład, ale jak jest nieco grubsza, bez żadnego problemu. Wszystko pięknie idzie. Gałązki mamy. Przechodzimy do jakiejś nieco grubszej gałązki. Już ją mierzę. Jeśli chodzi o średnicę, to ona w tym miejscu ma... Wiecie co, wezmę sobie jakąś czystszą miarkę. Mamy tutaj grubość 12 mm. Bez problemu. Możecie zobaczyć, że to nie jest żadne jakieś zbutwiałe drewno w środku. To jest normalna, pełna, twarda gałązka. Aż ładnie chrupie. Ok, bez żadnego problemu. To było 12 mm. Przechodzimy do... Taka deseczka. Nie wiem, czy widzicie. Pokazuję deseczkę, ponieważ czasami na drzewach są jakieś po prostu spróchniałe takie kawałki odtryśnięte, które też chcecie usunąć. Tak to się mieści. Szczerze mówiąc, na tym nie testowałem, wcześniej nie wiem. Idzie ładnie, ładnie zgniata. Tak. Więc okej, daję radę. Tutaj mamy gałązkę z mirabelki. No świeżo teraz ucięta akurat mirabelka, którą mam, będę wycinał całkowicie, więc niezależnie od mrozów, jakie panują za oknem, nie jest mi szkoda. 2 cm równo ma. Tutaj przekrój ta gałązka, a dla przypomnienia między 15 a 28 w zależności od twardości drewna, tak deklaruje producent. No dobra. Uciął. Uciął.
Ładnie idzie. Bez żadnego problemu. Ładnie obcięte krawędzie, nie postrzępione, nie poszarpane. Bardzo ładne cięcie. Przechodzimy do... No to mam po środku jeszcze jakąś mniejszą gałęziówkę, ale wyobraźcie sobie sytuację, jak musicie podejść na przykład, żeby małe odrosty, jakieś wąsy po prostu podcinać z jakiegoś drzewa. Załóżmy, że mamy główną gałąź i chcemy podejść, to ostrze jest na tyle fajnie wyprofilowane, że bardzo łatwo blisko możecie uciąć. Dzięki temu ranę lepiej wam w danej gałązce, czy tam konarze, drzewie zaślepić, zamazać jakąś mazią, która po prostu zabezpiecza antybakteryjnie i przeciwgrzybowo. Więc bardzo, bardzo też duży plus za to, że to ostrze jest na tyle fajnie tutaj umiejscowione, że jest łatwe podejście. To przechodzimy teraz do dębu. No albo ta brzoza, albo ten dąb będzie najtwardszy. To mamy 2,1 cm, 21 mm. No i idzie. Idzie? Idzie. No i przechodzimy chyba, wydaje mi się, do najtwardszego elementu. Gałązka brzozy. Z tej strony ta gałązka brzozy ma 2,5 cm, a twarde drewno 28. Nie, twarde drewno 15 mm producent podaje, a miękkie drewno 28. A tutaj mamy, no dobra, tutaj mamy 29. Z tej strony mamy więcej niż producent deklaruje na miękkim drewnie, jakim brzoza nie jest. To bym bardziej zakwalifikował do twardego drewna. No dobra, zaczynamy najpierw od tej strony, gdzie jest 20. Zobaczymy, jak on to potnie. Tutaj nawet widzicie, że ledwo ten kawałek wchodzi. O, zakleszczyło, odbiło, wbiło się. No i pytanie, co teraz chcemy dalej zrobić? Czy to wyjąć, czy ciąć? No ja spróbuję dalej to ciąć. Okej. Udało się. Tak to zostało pocięte. Natomiast czy tym urządzeniem już bym chciał ciąć takie gałęzie? Raczej nie. Wydaje mi się, że to już jest za twardy, gruby kawałek dla takiego urządzenia, żeby na powiedzmy 10 razy naciskać i próbować uciąć taką gałązkę. Więc tutaj już pokazuję Wam specjalnie górną granicę takiego urządzenia. Z tej strony, tak jak mówiłem, było 30 mm, czyli więcej w ogóle niż producent deklaruje na twardej powierzchni. No to zobaczymy, jak to pójdzie. No. Nie wróżę jakoś nie wiadomo jak dużych sukcesów. Pierwsze cięcie. Okej, może było bardziej spróchniałe z tej strony. Zobaczymy trochę dalej. Okej, poszło. No tu w środku gdzieś już gorzej idzie. Ale prawie, że... No za trzecim razem prawie uciął. A mamy tutaj, jak po środku z grubością? Z grubością mamy 28 mm, czyli górna granica podawana przez producenta jako drewna miękkiego. Dało radę? Dało radę. Ja wam teraz może nagram jakieś przebitki, jeśli chodzi o test praktyczny, to będziecie mogli zobaczyć, jak to się sprawdza w przypadku takiego przycinania na żywo i za chwilę wracamy do podsumowania. Mirabelka, test cięcia.
Przykład kolejny obcinania gałęziówki z drzewa świeżo w sumie też ściętego. Test praktyczny mamy za sobą. Mróz straszny, aż rąk nie czuję, jak dla Was to przed chwilą nagrywałem. Ale to też specjalnie chciałem pokazać z tego względu, że wiem, że okres zimowy dla niektórych jest pracą przy na przykład wycinaniu sadów czy jakichś innych krzaczków, które na przykład do likwidacji, gdzie niezależnie od pogody możecie to po prostu robić. Akumulatory Parkside'a ogólnie dają radę pracować na mrozie, natomiast jest problem z ich ładowaniem po prostu na mrozie. Ja jak trzymam sobie na przykład w swojej takiej szopie stolarskiej akumulator Parkside'a i podpinam pod ładowarkę, jak on jest za bardzo zimny, to ładowarka nie chce go ładować, więc zabieram po prostu do domu, żeby go tam naładować. Jeśli chodzi o samą baterię, to bardzo ciężko mi powiedzieć, jeśli chodzi o to, ile danych cięć będziecie mogli wykonać, z tego względu, że mi się jeszcze po prostu nie udało tego urządzenia rozładować do pełna. Zrobiłem sporo, ponad 100 różnych cięć. Poziom naładowania baterii jest dalej na 3 kreski, więc nawet jedna kreska nie zdążyła zejść przez ten czas. Myślę, że spokojnie cały dzień pracy na takim jednym urządzeniu przy takiej baterii jesteście w stanie wykonać. Czy ja generalnie z tego urządzenia jestem zadowolony jako taki swój prywatny zakup? Tak, jak najbardziej tak. Mimo że cały sezon i pełny sezon to dopiero przed nami, to ja jak najbardziej jestem zadowolony i wiem, no niby się wydaje drobnostka, że przecież można wziąć zwykły sekator i pociąć, ale uwierzcie mi, że już później, jak się już tak tnie tych takich gałązek wiele, a ja mam taki staw, gdzie tych wycinania gałązek mam mnóstwo, to nie chce mi się po prostu tym ręcznym sekatorem już tego dalej robić. Taki sekator zdecydowanie ułatwia mi pracę, a piłą łańcuchową też małe gałązki nie są wygodne do obcinania, bo one często gdzieś tam wplątują się, czasami klinują się gdzieś z łańcuchem, odginają się, więc nie jest to też najlepsze po prostu rozwiązanie. Także to jako uzupełnienie do prac ogrodowych jak najbardziej polecam, szczególnie w cenie 150, około 150 zł. Myślę, że nic ciekawszego nie kupicie, ale oczywiście, jeżeli macie coś do polecenia, co jest godne pod rozwagę, to dajcie znać. Chętnie też przyjrzę się jakimś innym sprzętom. Jeżeli budżet pozwoli, to również je zakupię, żeby dla Was przetestować.